Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie fajny odcinek, fajny film. Rozmawiamy o zestawie wkrętaka dynamometrycznego marki TengTools. Tak to wygląda, moi drodzy. Narzędzie występuje w dwóch wersjach opakowania, jakby zestaw występuje w dwóch wersjach opakowania. Wytłoczka i wkład piankowy, który w ogóle tam nie wydaje żadnych dźwięków, nic się tam nie rusza. Ciasno wchodzą elementy, ale też troszeczkę gorzej się je wyciąga, wyjmuje. Filozofia marki TengTools jest taka, że mamy te wkłady, te zasobniki, które nie są raczej opakowaniem zewnętrznym, takim, w którym byśmy to transportowali, liczylibyśmy na jakąś nie wiadomo ochronę i tak dalej. Choćby nawet dlatego, że wieczko jest bardzo łatwo demontowalne, więc raczej kupując te zestawy myślimy o tym, że transportujemy to jeszcze w dodatkowych walizach. Taki system. Walizy, szuflady, skrzynki, walizki na kółkach, szafki narzędziowe i tak dalej. Więc w ten sposób tak TengTools podchodzi do tematu. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy się pozbyli na przykład tutaj tego całego opakowania i całość sobie wrzucili w jakimś tam miejscu w torbie narzędziowej, w skrzyni narzędziowej, w kieszeni monterskiej i tak dalej. Oczywiście wszystko będzie bardzo fajnie się odnajdywało. Zestaw, moi drodzy, składa się z 8 trzonów i wkrętaka dynamometrycznego. Każdy jeden trzon, który tutaj widzicie, można dokupić jako element zamienny. Występują. Wkrętaka nie kojarzę, nie widziałem, ale może gdzieś mi tam umknął. A też tak nie wszystko chcę Wam dokładnie tutaj powiedzieć, bo liczę na to, że sobie tam wejdziecie i pogrzebiecie w tych linkach, które Wam przygotowuję, również w opisie. Dobra, trzony PZ1, PZ2, PH1, PH2 i płaskie, bo sobie obróciłem, przeczytam, bo nie pamiętam tych wartości tutaj. 0,5 na 3 na 60 mm, 0,8 na 4 na 100 mm, 1 mm na 5,5 na 80 mm, 1,2 na 6,5 na 100 mm. Takie mamy płaskie i takie również są dostępne później jako elementy zapasowe zamienne. Dobra, odnośnie TengTools, tego systemu transportowania, jest film, jeden z pierwszych filmów o TengTools, to jeżeli kogoś interesuje, można tam sobie zerknąć. A dzisiaj skupiamy się na wkrętaku dynamometrycznym, żeby nie przeciągać o tematach pobocznych gdzieś tam.
Moi drodzy, wyczytałem, że izolacja na tych trzonach jest podwójna w dwóch kolorach, czyli jeżeli będzie się nam to zużywało, to powinien się odsłonić inny kolor. Mam nadzieję, że dobrze to zrozumiałem. Fajny temat. Podoba mi się to. Kontrola tutaj tego bezpieczeństwa, jakości jakby tej ochrony, jakości izolacji. Fajna. Wydaje mi się, że to jest bardzo pomysłowe i ciekawe. Być może inni producenci też to mają. Ja to pierwszy raz tutaj wyczytałem w opisie właśnie tego narzędzia. Trzony montujemy sobie do wkrętaka w ten sposób, że wystarczy to wkliknąć. Nie trzeba zamka tam otwierać, zwalniać blokady i tak dalej. Wystarczy wkliknąć i to już trzyma. Całość działa bardzo poprawnie, bardzo czysto, bardzo tak przyjemnie. Nie ma tutaj żadnych problemów z wymianą tych trzonów i tak dalej. Oczywiście nie wiem, jak to się będzie zachowywało zakurzone, bo na ten moment nie mam takich informacji, ale myślę sobie, że wkrętak dynamometryczny, który nie jest tani, nie będzie raczej używany i nie będzie harpaganiony tym wkrętakiem i nie będzie on w mega brudzie jakimś, więc sądzę, że będzie pracował tak cały czas. Pewien luz tutaj jest mały, więc jakiś tam drobny kurz nie będzie temu straszny. Element zamka, blokada, nie jest to element obrotowy. Widzicie, że ten trzon nam tu wyskakuje na sprężynce, ale to się nam nie obraca. Jest przetłoczony, fajnie. I fajnie się to odnajduje gdzieś tam w dłoniach podczas pracy. Można podtrzymywać narzędzie w ten sposób, nie? No będziemy tak pracować, więc warto jest o tym od razu powiedzieć, że to nie jest obrotowe, być może komuś na tym zależy. Rękojeść i całe to narzędzie zresztą jest wykonane z tworzywa, tworzywa, tworzywa. Te żółte tutaj znowu tworzywo, tutaj tworzywo, ale czerwony element na rękojeści to jest tępy materiał, taki powiedzmy pogumowany element. Nie jest to bardzo miękkie, nie jest to bardzo twarde. Pewna grubość tutaj tego tworzywa jest, ale nie jest to na przykład jakieś tam sprężynujące, zbyt miękkie i tak dalej. Ja nie lubię takich flapowatych narzędzi. Miałem takie gdzieś tam śrubokręty kiedyś, które mi się bardzo poddawały. Niespecjalnie mi to odpowiadało. Takie dziwne to troszkę było. Tutaj ten element u góry bardzo ładnie wykonany. Miałem takie śrubokręty, które gdzieś tu miały jakieś tam źle odlane elementy i tak dalej. Nie doszukałem się na tym narzędziu jakichś błędów czy niedociągnięć. Bardzo wysokiej jakości, fajnie wykonane narzędzie, pełna tutaj funkcjonalność wkrętaka, nic nie doszukałem się, co by mnie drażniło, denerwowało. Mówimy o wkrętaku dynamometrycznym, więc mamy okienko, mamy skalę i wskazówkę i mamy zakres od 1 do 5 Nm. I w takich wartościach pracuje ten wkrętak z częstotliwością regulacji co 0,02 Nm. I mam nadzieję, że dobrze to obliczyłem, ale chyba tak. 0,02 Nm, więc dość dokładna, bym powiedział, regulacja, jeżeli chodzi o pracę przy elektryce aż świat. Myślę, że nawet i co 1/10 byłoby ok. A tutaj mamy co 0,02 Nm, więc bardzo dokładne wartości.
Niby wartości dokładne, ale też trzeba powiedzieć o tolerancji. Gdzieś tutaj wyczytałem, tylko nie wiem, czy to przy kalibracji było, czy chyba chodzi o kalibrację plus minus 6%. Mamy informację, że to było kalibrowane i tak dalej. Nie doszukałem się informacji, żeby TengTools nam to mógł wziąć i skalibrować, gdzieś tam zbadać, sprawdzić i tak dalej, więc tych informacji nie mam. Jeżeli chcecie bardziej szczegółowe informacje, to piszcie se do Luny. Myślę, że tam najprędzej Luna Polska jako dystrybutor odpowie na Wasze trudne pytania. Regulacja narzędzia poprzez podniesienie takiej niby nakrętki, ale to jest pięciokątne, więc to nie jest nakrętka. Dzieli na pięciokątne, więc dzieli nam to na 5 części ten element. Każda część jest podzielona jeszcze podziałeczką na 5. Dwa pełne obroty to jest 1 Nm. Obracamy do tyłu, odkręcam. Pół newtonometra i 1 Nm. Cały. Pół i cały z powrotem. Wartość? Mam 2,5, a nie chcę 2,5, chcę 2. Na razie chcę 2. I jeżeli ustawimy tutaj na 0, no nie, wskazówka pokazuje tam wartość tak na szybko, a tutaj mam 0 i wiem, że to jest dokładnie te 2. Ja potrzebuję 2,8. 0,02 inaczej. Pół newtonometra to jest cały obrót, więc będę miał 2,5. 2,5. I potem każda jedna dziesiątka, każda jedna cyferka tutaj na tym to jest 1 dziesiąta jakby, więc sobie obkręcę 2,6, 2,7 i 2,8 na trójeczkę. 2,8. Pyk. 2,8 newtonometra. Kuba ustawił i będzie pracował. Tylko problem, a nie zrobię tego, <laughs> potem będzie nie wolno odkręcać dynamometrycznym. Absolutnie. Jest tylko do dokręcania. Ten jest zaś grubszy troszkę i ciężko tutaj, ale fajnie. Pokażę Wam jeszcze, jak to pracuje, bo to jest bardzo ważne. Bardzo ważna kwestia, jak działa ten wkrętak. Więc dokręcamy, czujemy opór i przeskakuje. Jest 2,8. A nawet jak jest 2,8 i te 6%, jest te 2,8. Zadana wartość, dokręcone. Każde jedno połączenie w mojej rozdzielni będzie z siłą zadaną przez producenta, jaką sobie tam ustawię. A po co nam taka siła w ogóle?
Kto pracuje w tym temacie, to wie, kto nie pracuje, a jest ciekawy, to coś mogę powiedzieć, a resztę w komentarzach uzupełnicie, bo na pewno jesteście w pewnych kwestiach mądrzejsi ode mnie. A więc, po pierwsze, osprzęt elektryczny zdarza się, że się grzeje. Grzeje się albo dlatego, że ma słaby styk, albo dlatego, że jest przeciążony. Nieważne. Przegrzeje się i zbyt mocno dokręcony będzie kłopot poluzować, będzie kłopot odkręcić. I zdarzało się tak, że były sceny, mieliśmy taki serwis naprawy, że nie dało się po prostu tego połączenia odkręcić. Były bardzo duże problemy. Poza tym no, obudowa się już sypała, więc no, same problemy. To wiecie, o czym mówię. Z drugiej strony, jak za słabo dokręcimy, to będzie się grzało. I też była akcja, robiłem rozdzielnię, która była w środku calusieńka czarna, po prostu wszystko zakopcone, popalone, zbyt lekko skręcone, można powiedzieć troszkę amatorsko przez, nie wiem, w cudzysłowie zegarmistrza, nie? Także pilnujemy wartości. Jeżeli zbyt mocno będziemy dokręcać, to też zaobserwujecie może, jak będziecie mieli możliwość sobie skręcić rozdzielnię, która ma, nie wiem, 20 czy ileś tam tych S-ów koło siebie. No i będzie ich dużo, więc wpadniecie na pomysł, tak jak ja wpadłem kiedyś, że będziemy skręcać wkrętarką i okej, na wkrętarce też można tam pewną wartość jakąś ustawić i tak dalej, ale powiedzmy, że mamy niedobrze to poustawiane. Nie mówimy teraz o tym, czy wolno, czy nie wolno. Mówimy o tym, że esy przy dokręceniu zbyt dużą siłą będą się delikatnie przechylały. I na przykład na grzebieniu trójfazowym każdy jeden będzie coraz bardziej pochylony i potem to widać i to jest po pierwsze nieestetyczne, a po drugie ciężko to jest potem całe pozamykać. Ponadto deformujemy sobie przy zbyt dużej sile, deformujemy sobie tutaj to miejsce, które nam trzyma przewód. Ponadto przy zbyt dużej sile, już takiej dużej, dużej, po prostu obudowa się będzie rozchodzić, bo to już jest zbyt duża siła na to urządzenie i może dojść do uszkodzenia również. Ja wiem, że tam ktoś, kto dokręcił tego setki czy tysiące, ma rękę do tego, ok, ale żeby trafić te 2,8, a na innym urządzeniu 3,2, a na innym urządzeniu 3, no to będzie problem. Tutaj to mamy gwarantowane, bo z tolerancją max do tych 6, plus minus 6% jesteśmy w stanie sprawnie to dokręcać. Jeżeli komuś zależy na tym, to pewnie wkrętak dynamometryczny będzie chciał w swoich narzędziach mieć. Moi drodzy, w tym filmie tyle. Czekam na komentarze wasze, czy narzędzie się Wam podoba, czy zestaw się Wam podoba, może czegoś w tym zestawie brakuje.
Może cena zbyt wysoka, pewnie będzie zbyt wysoka, bo to zawsze. 820 chyba 6, z tego co kojarzę, to jest katalogowa brutto, więc każdy sprytny elektryk wie, że można tam policzać, a na pewno traficie w necie to w lepszych pieniążkach niż ta cena katalogowa. Czekam na komentarze w każdej sprawie, ale związanej z tematem filmu i życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!